Książki kochamy od zawsze i zawsze były naszą pasją. Od 90 roku tą pasją dzielimy się z klientami. Tu czytam to jest zbieżność słów. Tu czytam i tu czytam, masz kupić książki. Więc my oczywiście preferujemy to, żeby kupować te książki u nas. Atutem naszej księgarni jest na pewno to, że mamy bezpośredni kontakt z Facebookiem. Zawsze dyskutujemy z klientem, co chce kupić. Nie musi zamawiać bezpośrednio, takich klientów też cenimy, ale całą radość dla nas daje właśnie rozmowa o książkach. Przede wszystkim staramy się sprzedawać książki, ale mamy oprócz tego i kartki, i pamiątki związane najczęściej z Polską albo z Wrocławiem. Angażujemy się w akcje promocyjne. Jesteśmy od czasu do czasu przedstawicielem niektórych wydawnictw na targach, a raz w miesiącu organizujemy również takie kiermasze dla naszych klientów i nie tylko dla naszych klientów, dla mieszkańca, wymiany książek i kupowania starych książek.